Przestałem wierzyć już w ulikę białą czy dzień za dniem. Tak się bałem, że w tym świecie nie ma jej. Przewiniemy się jak sny we mgle na planecie tej. To, co mam świętego, tego mi nie zabierze nikt. Tobie nic, do tego. Jestem tu, jeśli chcesz się bić.
Patrz, Juzuś, jaka piękna piosenka leci. Posłuchaj.
Kobieto, nie przeszkadzaj mnie, ja sobie rozmyślam. O! Sąsiad pochwalony.
Pochwalony, sąsiedzie, pochwalony.
No, co sprowadzasz?
We wsi mówią, że jakieś Chińczyki do was jechać mają. Prawda to aby?
A prawda, prawda. My tak z Jaćko debatowali, że przez te 8 lat tej Unii Europejskiej my nic nie skorzystali. To teraz z Chińczykami będziemy współpracowali.
A pamiętasz, jak wy mnie przekonywali, że Unia to dla nas szansa?
Bo głupie my byli, że w nich wierzyli.
O, bo jak my byli na bocznym torze, to i zostali. Tylko na wiek emerytalny na 67 wywindowali. I służbę zdrowia tak zreformowali, że do specjalisty 2 lata trzeba czekać.
No, taką my szansę dostali, że składki dla nich wpłacamy. A sami przecież nic nie mamy. A Chiny teraz najlepiej gospodarczo się rozwijają.
No, nie tylko gospodarczo się rozwijają, ale i najszybciej się rozmnażają. Już oni autostradę u nas budowali. Tandety odwalili i się zmyli.
Zobaczy sąsiad, jaki ja szalu Chińczyka kupiła. Dotknie, no.
A co to już polskich sklepów u nas nie ma, tylko ty Jaćka od razu do Chińczyka poleciała. Jakby ty się postarała, to by ładniejszy na drutach wydziergała.
Jaćka, a po jakiemu ty z nimi gadała?
Ja z nimi nie gadała. Chińczyk powiedział, dobra cena, to ja kupiłam.
No, ich gospodarka się rozwija. Swoje tandety u nas wsadzają, a nasze polskie towary na półkach zalegają.
Juzuś, moja córka tam u nich była i żadnego polskiego sklepu tam nie zobaczyła. Ich tam jak mrówek. I jeszcze ten reżim komunistyczny mają.
A to dlatego do Polski się pchają.
Dwa słowa się ponauczali i już te swoje chińskie centra pozakładali.
No, i gospodarka się rozwija, a u nas PKB w dół.
Bo oni w tych chińskich restauracjach tu potrawy z psów sprzedają, a nasze ludzie się ponajadają, szału dostają i tako grodzko do Sejmu wybierają.
Ha, ha, ha. Jaćka, to ty nie wiesz, że to jedyna kobieta z jajami jest?
Juzuś, ale ja tobie mówię, za jakiś czas oni całe Polskie zaleją. I wtedy nie będzie Morza Bałtyckiego, tylko żółte. Zamiast Wisły to będzie te ich tam...
Huang Ho.
Huang Ho będzie zamiast Wisły. Potem mur chiński zbudują i zamiast Unii Europejskiej to Unia Azjatycka będzie. A polskiego dziecka to ze świecą będziesz szukał.
Ty, Władek, masz rację. Jak nic z tym nie zrobimy, to może być w przyszłości żółty kraj.
Ludzie, wy się opamiętajcie i polskie sklepy otwierajcie, bo polskie.